Najczęściej pacjenci zgłaszają się z dermatozami o naturze trądziku zwykłego, z chorobami wypryskowymi, a z łuszczycą. To są takie trzy dermatozy najczęstsze w gabinecie dermatologicznym. Wtedy, kiedy pojawiają się zmiany skórne, chorobowe, które same nie ustępują, mają wręcz tendencję do poszerzania się, wykazują dynamikę, należy wtedy się zgłosić do dermatologa. Nie jest to konieczne. Lekarz, jeżeli uzna za konieczne, to wtedy takie badanie zleci. Oczywiście, że nie. To wszystko zależy od tego, z jakim problemem mamy do czynienia. Istnieje szereg przeciwwskazań do określonych zabiegów kosmetycznych, czy to zależnych od stanu zdrowia, tak, czy chorób współistniejących, pory roku, przyjmowanych leków. U kobiet w ciąży jest szereg zabiegów, które jest przeciwwskazanych. W związku z tym doświadczony kosmetolog czy kosmetyczka musi je odpowiednio dobrać. W okresie zimowym jesteśmy narażeni przede wszystkim na czynniki atmosferyczne, czyli przechłodzenie, gwałtowne zmiany temperatur, później powrót do jakichś ciepłych pomieszczeń, co wiąże się z narażeniem skóry na te zaburzenia termiczne. Z kolei <clears throat> skóra w okresie zimowym jest narażona w dużej mierze na przesuszenie. Jest to okres grzewczy, kiedy mamy zazwyczaj suche powietrze, tak? Mniej wietrzy się w mieszkaniach czy w pracy, co powoduje, że to powietrze jest przesuszone i dodatkowo dochodzi do przesuszeń skóry. Wszystkie odkryte części ciała, które są narażone na działanie tych czynników atmosferycznych, należy zabezpieczyć odpowiednio kremami, zazwyczaj o tłustszej naturze. Dodatkowo polecam też noszenie rękawiczek, bo wbrew pozorom najwięcej zmian wypryskowych pojawia się właśnie w okresie zimowym na rękach.
W okresie wiosny dzień się wydłuża, w związku z tym więcej będziemy już narażeni na ekspozycję na promieniowanie U V, a w związku z tym należałoby pomyśleć o zabezpieczeniu, tak, odpowiednimi filtrami przeciwsłonecznymi, zwłaszcza przy dłuższych ekspozycjach, kiedy już przebywamy dłużej w plenerze, takie zabezpieczenie należy, należy tutaj wdrożyć. Skóra po zimie na pewno będzie przesuszona, ma więcej zanieczyszczeń. Należałoby ją dobrze oczyścić, tak, temu służą peelingi, zabiegi kosmetyczne <clears throat> i później założyć odpowiednią pielęgnację. <clears throat> W lecie jesteśmy narażeni jeszcze bardziej na promieniowanie U V. Często wyjeżdżamy na urlopy, gdzie może dochodzić do incydentalnych oparzeń słonecznych, czego należy bardzo unikać. Oparzenia słoneczne są czynnikiem ryzyka czerniaka, tak? Jednego z najniebezpieczniejszych nowotworów skóry. Szczególnie a, takich oparzeń należy bardzo unikać u dzieci. A z kolei dawki kumulacyjne promieniowania U V mogą prowadzić do nieczerniakowych nowotworów skóry. Takimi najbardziej popularnymi są raki kolczysto- czy też podstawno-komórkowe. Stąd też to zabezpieczenie powinno być tutaj bezwzględne. Takim minimum to jest S P F trzydzieści, tak? Czyli taki współczynnik ochrony słonecznej na wszystkie odkryte części ciała, a stąd zalecamy, żeby, żeby chronić się przed tym promieniowaniem U V. Krioterapia jest jednym z najbezpieczniejszych zabiegów, jakie wykonujemy. Jest to zabieg polegający na gwałtownym schłodzeniu skóry, w zależności od czynnika, który używamy, czy to będzie podtlenek azotu, czy ciekły azot. Są to temperatury rzędu minus osiemdziesiąt pięć sześć stopni do minus stu dziewięćdziesięciu sześciu stopni. A w związku z tym dopusz-, do, doprowadzamy do miejscowej martwicy skóry, a co z kolei prowadzi do demarkacji, czyli oddzielenia się chorobowo zmienionej zmiany. Zazwyczaj te efekty kosmetyczne po tych zabiegach są dobre. Blizny, jeżeli powstają, zazwyczaj nie mają tendencji do przerostów. W związku z tym jest to dobra metoda, którą można też powtarzać. Tak? Jeżeli jest nie do końca skuteczna, można powtórzyć w tym samym obszarze. Co do bezbolesności, no to niestety tutaj nie pocieszę. Nie jest to metoda bezbolesna, ale jest to akceptowalny ból. No, robi się problem w przypadku dzieci, prawda, które zazwyczaj nie dają nam drugiej szansy. Trzeba taki zabieg, jeżeli już się podejmujemy, zrobić raz z maksymalną skutecznością.
Jeżeli jest to incydentalne skaleczenie, incydentalne zadrapanie, potocznie mówiąc pieprzyka, chodzi tutaj zapewne w tym pytaniu o znamie barwnikowe, nie jest jakimś szczególnie większym ryzykiem, jeżeli chodzi o powstanie czerniaka. Natomiast przewlekłe drażnienie, doprowadzanie do tego, że ta zmiana będzie ciągle drażniona w stanie zapalnym, to już jest czynnik ryzyka czerniaka i jeżeli dochodzi do takich sytuacji, to bezpiecznie jest usunąć takie znamie profilaktycznie.